Spraw, by ludzie robili to, co chcesz, myśląc, że to ich pomysł. Powiedzmy, że chcesz, aby twój przyjaciel dołączył do ciebie na weekendową wycieczkę. Zamiast po prostu prosić i mieć nadzieję, że się zgodzi, użyj techniki zwanej fałszywym dylematem. Oznacza to, że dajesz mu tylko dwie możliwości, czyniąc jedną z nich oczywiście mniej zabawną. Na przykład możesz powiedzieć: w ten weekend możesz pojechać ze mną na ekscytującą wycieczkę lub zostać w domu. Ustawiłeś opcję tak, że jedna brzmi znacznie lepiej niż druga, ale tak naprawdę prowadzisz ich do dokonania pożądanego wyboru. Co tak naprawdę się dzieje? Kontrolujesz narrację, a inne możliwości, takie jak znalezienie alternatywnej, ekscytującej aktywności, nie są nawet przedstawiane jako opcje. Teraz, gdy już nas znalazłeś, dołącz do nas, aby stać się potężnym.